Wielu handlowców mogłoby robić kapitalny wynik, ale ich zarządzający przychodzą i mówią: słuchajcie, oni są lubiani, oni są fajni, klienci ich uwielbiają, tylko że nie dowożą wyniku sprzedażowego.
Jak sfinalizować transakcję?
Roman Kawszyn i dzisiaj odpowiemy Państwu na to pytanie.
I Adam Szaran. Tak jest, bo bardzo często zarządzający przychodzą do nas i mówią, że chcieliby szkolenie właśnie z finalizacji, że się zorientowali, że ich handlowcy nie potrafią finalizować, że mają bardzo dużo spraw, którymi się zajmują, a nie ma wyniku, no to na pewno chodzi o finalizację. I my im wtedy mówimy, że to nie jest dobra droga.
Zazwyczaj dobrego handlowca nie poznaje się po tym, jak kończy. Dobrego handlowca poznaje się po tym, jak zaczyna. I jeśli dobrze rozpoczął sprzedaż, to finalizacja powinna być już tylko i wyłącznie efektem tego, co zrobił podczas drogi sprzedażowej, od początku do końca. Natomiast jest taki jeden moment, jest ten moment, w którym trzeba by było zakończyć, podsumować, przejść do ustaleń. Z pewnością tak trzeba zrobić.
Tak, więc to jest tak, że my powinniśmy popchnąć trochę klienta do tego, żeby on po prostu podjął tą decyzję. On jest gotowy, załóżmy, że jest gotowy w tym całym procesie, tylko go popchnąć. Pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to skoro on jest gotowy w całym procesie, no to może go po prostu zapytać, jakie będą nasze kolejne kroki. Czyli to będzie taka finalizacja domniemana, że generalnie skoro wszystko jest ok, ty już nie zadajesz pytań, jakie pan widzi kolejne kroki, żeby zawrzeć tą umowę? Możemy przerzucić na niego, ale mamy coś bardziej skutecznego.
Tak, dwa słowa, na których handlowcy zarobili w historii sprzedażowania najwięcej pieniędzy. To są dwa proste bardzo słowa. To co? To co to są słowa, które odcinają to, co znajdowało się do tej pory w całym procesie sprzedaży, do dokładnie tego momentu. Ważne jest oczywiście, to nie będzie koniec, bo to, co nastąpią jeszcze różne wersje, które za chwilę Państwu zaprezentujemy. Natomiast chodzi o to, żeby odciąć to, co było dotychczas i wejść w zupełnie nowe, czyli w ustalenia. To co ze znakiem zapytania. I co po tym znaku zapytania? Jeżeli kogoś może razić, nie wiem, to co, że to jest takie zbyt wulgarne, popularne, takie to co, no to możemy to zastąpić. To jak na przykład, albo i jak na przykład, ze znakiem zapytania na końcu, po czym w pierwszej wersji następuje zdanie oznajmujące w liczbie pojedynczej, bądź zdanie rozkazujące w liczbie mnogiej. Jakby to miało brzmieć?
No to trzeba dać to, co jest finalizacją, czyli na przykład powiedzieć to co? Podpiszmy zamówienie. Kropka, czyli tutaj zdanie twierdzące. Popatrzcie, całe pytanie robi się pozornym pytaniem, bo tam, gdzie jest pytanie, to jeszcze nie ma co odpowiadać. A tam, gdzie jest stwierdzenie, no to nawet nie trzeba odpowiadać.
Tak, tam nawet w tym, co ty użyłeś, nie było zdanie oznajmujące, ale rozkazujące. Bo zobaczcie, w liczbie mnogiej w pierwszej osobie my mówimy rozkaz. To co? Podpiszmy zamówienie.
To co? Sfinalizujmy transakcję. To co? Ustalmy termin dostawy. Wykrzyknik, prawda? Natomiast w liczbie pojedynczej będzie tam zdanie oznajmujące. To co? Przygotuję zamówienie. Kropka. To co? Przygotuję dokumenty, żeby mógł pan je podpisać. To co? Sprawdzę, na kiedy mogłaby pójść dostawa. I to co ważne, w jednym czasie robisz akcję. Czyli jeżeli mówisz, podpiszmy zamówienie, przygotowujesz zamówienie. Jeśli mówisz, przygotuję umowę, potrzebuję teraz dane, to wyciągasz notes do tego, żeby zanotować dane. Bardzo fajna metoda.
Bardzo sprytne, bo zwróćcie uwagę, że tutaj w ogóle nie musisz czekać na tak lub nie klienta. Dlatego, że to, że on cię nie zatrzyma, to, że nie powie, o jeszcze nie, jeszcze niech pan tam nic nie pisze, no to już jest akt zgody. To już nie musisz czekać na jego tak bądź nie, co jest de facto trudne dla klienta. Tutaj jest zgoda milcząca.
Druga odmiana to będzie to, co cały czas bez zmian i stosujemy tak zwaną metodę jabłko czy gruszka. Na pytanie jabłko czy gruszka trudno jest odpowiedzieć tak lub nie. Po prostu dajemy odpowiedź perswazyjną jabłko czy gruszka. To wtedy, kiedy mamy dwa produkty, o których rozmawialiśmy w czasie transakcji. To co? Grzejnik taki czy grzejnik taki? To co? Ogrzewanie podłogowe czy idziemy raczej bez ogrzewania podłogowego? Kiedy mamy dwie propozycje równorzędne.
Dokładnie. To tutaj musi być taki kontekst, że myśmy rozmawiali z klientem o różnych rzeczach. No to wtedy rzeczywiście możemy zapytać ta czy ta, no bo rozważał dwie opcje. No to wtedy może się udać. Też mu nie pozostawiamy odpowiedzi nie, po prostu niech się na coś zdecyduje. No i jeszcze mamy trzecią opcję. To jest opcja, która wykorzystuje efekt kontrastu. Jeżeli bardzo dużo położysz przed klientem przesadzoną propozycję, to jemu się łatwiej zdecydować na tą, która jest taka drobna. Czyli 3 czy 1 to jest ta wersja.
A bardziej ci zależy oczywiście na tym 1 i 3 specjalnie wyolbrzymiasz. To co? Paletę czy na razie zobaczymy wiaderko, jak to u pana będzie funkcjonowało? To co? 1000 kg czy na razie 100, żeby zobaczyć, jak to będzie funkcjonowało? Gwarantuję wam, te trzy zakończenia zwiększają naszą sprzedaż.
Bardzo ważna jest inicjatywa z naszej strony, bardzo ważne jest to, żebyśmy my proponowali klientowi i wtedy zobaczycie, że poprawia się konwersja.
A teraz zapraszamy na taktykę Praktyka. Kochani, a w taktyce Praktyka gość specjalny Leszek Chwalisz, który jest product i marketing managerem w LIMAGRAIN Polska. Witaj, Leszku, bardzo serdecznie.
Witam Was serdecznie, miło Was znów widzieć.
Leszek, jesteś dla nas specjalistą od spraw rolnych, od spraw wsi, od nasion, generalnie od tego sektora. Powiedz nam, kim jest dzisiaj rolnik, bo my zwykle jesteśmy z firmami, tak B2B pracujemy, a tutaj też jest przedsiębiorca przecież.
O tak, każdy może na początek pomyśleć, że rolnik to przede wszystkim musi mieć wiedzę tylko związaną stricte z produkcją rolną, który musi mieć wiedzę na temat tego, co robi na gospodarstwie. Ale dzisiaj rolnik to jest przede wszystkim nowoczesny przedsiębiorca, który musi mieć wiedzę analityczną, musi wiedzieć, co się dzieje w świecie, analizować to, co się dzieje. Dzisiaj rolnik poszukuje nowoczesnych rozwiązań. Postęp technologiczny jest tak duży w tej branży, że po prostu trzeba śledzić wszystkie nowinki, żeby być na bieżąco, a jednocześnie zarządzać gospodarstwem, które tak naprawdę ma mu przynosić zysk.
Czyli zobacz, jeżeli handlowiec jedzie do takiego rolnika przeprowadzać rozmowę sprzedażową, proponując swoje produkty, to generalnie musi zachować wszystkie te elementy rozmowy sprzedażowej, biznesowej, zachowań biznesowych, które normalnie stosuje się na rynku, powiedzmy B2B, prawda?
Tak, no przede wszystkim, tak, oczywiście, do każdej rozmowy trzeba być przygotowanym, ale też to, co jest ważne, że my jesteśmy firmą nasienną i naszą firmę tworzą rolnicy. My jesteśmy największą spółdzielnią rolników na świecie, które dostarczają materiał siewny, jak i również różnego rodzaju rozwiązania, wsparcie. I chciałem wam też jako firma LIMAGRAIN Polska też chcemy powiedzieć, że nasi koledzy mają bardzo duże doświadczenie, bo w dużej mierze wywodzą się z gospodarstw, czyli tak naprawdę wiemy, do kogo jedziemy. Ale przede wszystkim musimy być przygotowani, ale to, co również nam na wielu spotkaniach mówiliście, że przede wszystkim my jako przedstawiciele przede wszystkim musimy słuchać i poznać problemy rolników. Jesteśmy po to, żeby ich wspierać na każdym etapie, bo trudności, jakie są w branży rolniczej, dotyczą tak, przed rolnikami są duże wyzwania, tak jak w każdym biznesie, także my musimy słuchać i poznać ich potrzeby, tak żeby być ich wsparciem, nie tylko w czasie, kiedy chcemy sprzedać nasze produkty, ale chcemy być wsparciem na każdym etapie, kiedy jesteśmy potrzebni dla rolnika.
Tak, my LIMAGRAIN Polskę właśnie znamy z tego, że to jest praca doradcza, praca z rolnikiem, że to jest bycie obok, odpowiedzialność za rośliny, więc wiemy, skąd wasz sukces, a powiedz mi, co się dzisiaj dzieje na rynku? Jak sobie radzą rolnicy? Jakie perspektywy ich czekają?
No, myślę, że tutaj nie powiem nic ciekawego, bo te trudności, które są teraz w Polsce, to jak mówię, każdy rok jest inny. I ten obecny 22, raczej końcówka tego 22 bardzo dużym wyzwaniem dla rolników w Polsce, jak i również chyba na całym świecie. Największe trudności, jakie były w ostatnim roku, no to powiem przede wszystkim wzrastające koszty produkcji. I tu nie mówimy o wzrastach produkcji kilkunastu procent, tylko dzisiaj mówimy o wzrastających kosztach produkcji, które sięgają kilkudziesięciu, a w niektórych przypadkach kilkunastu, kilkaset procent wzrostu. I dzisiaj Do tego dochodzą jeszcze, bo nasza produkcja, my dostarczamy nasiona, praktycznie rolnicy cały warsztat mają pod gołym niebem. Produkcja roślina toczy się na zewnątrz, także mamy wpływ, jakie plony rolnicy osiągają, jakie będą mieć zyski. Dłużej zależy też od tego, jaka będzie pogoda. I w 2022 roku mieliśmy bardzo dużą suszę, nie tylko w Europie, jak i również w Polsce lokalnie to była miała duży wpływ na to, jakie rolnicy osiągają plony. Dzisiaj jesteśmy na zakończeniu drugich żniw, takich zwanych żniw kukurydzianych. I tak jak powiedziałem, wzrost produkcji, a przede wszystkim trudne warunki, w jakich uprawiają rolnicy swoje uprawy, a dodatkowo spadające ceny, bo to jest coś, co naprawdę jest dużym wyzwaniem, bardzo duży wzrost kosztów, a jednocześnie dochód z gospodarstwa jest coraz mniejszy z tego względu, że produkty, które wyprodukują, mają tendencję spadkową na chwilę obecną.
To wygląda mało optymistycznie. Z jednej strony wysokie koszty, z drugiej strony koszt skupu jest, cena skupu jest niezadowalająca. A powiedz, po ile będzie olej rzepakowy? Bo ostatnio mówiłeś, że po 50 zł, a teraz jak spadają ceny, to może taniej.
O, myślę, że to tak nie będzie. Gdybym wiedział, jaka będzie koszt, to bym po prostu zajmował się ceny, bo to jest tak jest nieprzewidywalne, także to, co jest dla nas najważniejsze, bo to jest duże wyzwanie, być blisko rolnika i szukać sposobów, gdzie możemy go wspierać.
Pośrednictwem.
Dlatego
Leszek, musimy postawić kropkę.
No i tutaj musimy finalizować. To było kluczowe zdanie.
Trzymamy za was kciuki, za wasze umiejętności, za wasze bycie przy rolnikach. A jak będziesz wiedział, jaki będzie koszt oleju, to daj znać na priv, SMS-em czy coś takiego. Dziękujemy ci bardzo serdecznie, że z nami byłeś.
oczywiście, kiedy będę za małą odprawę, to takie informacje.
Dziękujemy bardzo. Wszystkiego dobrego, a was zapraszamy do oglądania kolejnego odcinka.